Tired of screwing up, tired of going down, tired of myself, tired of this town.
Yeah. Freestyle.
Siemandero, ziomale, witajcie w Need for Speedzie. I wiem, nie było długo filmików. Widać, że ten... No, że trochę zaniedbałem kanał. Zobaczyłem sobie wczoraj tak na antylikę tego wszystkich kanału mojego, tak patrzę, wszystko spadło, tak jak to myślałem, no ładnie, tak zaniedbać wszystko. To myślę, że pomyślałem tak, że może nagram z Need for Speeda Undergrounda. Chciałem z Most Wanteda, ale Most Wanteda już za dużo razy przechodziłem, a Undergrounda przeszłem chyba z 4 razy. Really? A to tak to nie grałem w żadną ścigankę, odkąd nie nagrałem nic na ten. Odkąd nie nagrywałem, nie grałem w żadną ścigankę. Dopiero teraz zacząłem. No to wracamy do... O, fuck, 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 fuck. Dostałem hajsa to... Dostałem. Przeczytam. Mam nadzieję, że nie będę miał problemu z tym, z muzyką, ani z niczym, bo tu już robię trzecią próbę dźwięku i tego typu rzeczy. I zawsze musiało mi wyjść, że trochę za cicho gadałem. Ale ślizga, ale mnie zarzuca. Filmiki będą, nie wiem, no. Co... Tak, patrzę się teraz na super. Co 20, po 20 minut. Powinny być. Abyście widzieli teraz moje ułożenie ręki już. Q, W, E, R. Tak w LoLu, bo tak, zacząłem grać w LoLa. Znaczy zacząłem to tak, tylko sobie pograć. W Metina też zacząłem grać, znaczy zacząłem, powróciłem do Metina. Ale teraz mamy Need for Speed Undergrounda 2. Mam spolszczenie i nie pytajcie się mnie, co to za spolszczenie, tylko wpisz na Google nawet spolszczenie do Need for Speed Underground 2 i tam schomikuj pierwsze wziąłem, pierwszą zakładkę. Dość takie spolszczenie jest. Dobra, tego nie trzeba czytać.
Hey, you can finally replace those wheels you lost. Samantha just wired over your insurance payout.
Honda Civic, Wazowski, tak.
Seems it finally came through. Pick up.
Zapisano, dziękujemy. Ładuję. Nie będę bo też jest, to jest jeszcze ta stara gra z tych starych, czyli też nie jest w tej jakości HD, więc są kłopoty z tym.
Hi, now that you got yourself a set of wheels, head over to my garage. Don't bother looking for races because there's nothing going on.
Więc dla tych, którzy są fanami tylko HD, To nie będziecie mieli podziałki takie jak jest w HD.
Don't keep
Znaczy jakoś będzie HD, ale podziałki nie będzie, ponieważ z tego co patrzyłem u Wojtka Game Spacer kanał, to on miał problemy z tym. To ja nie chcę, jak widzę, że on ma, no to ja też nie będę tego instalował. I spolszczenie, co do spolszczenia, to widać tam, czy chcę, tam chyba kilka jakichś błędów jest, więc darmowy hajs zawsze przydatny. A, aha, no jeszcze mówiłem, że nie pytajcie się, jaki mam mikrofon, bo mikrofon się nic nie zmienił. Mam taki sam, czyli z Microsoftu, ponieważ tamten mikrofon, który zamówiłem, jeszcze mi do dzisiaj nie przyszedł, a zamówiłem go już 2 tygodnie temu. Więc nie polecam zamawiać z sklepu internetowego Elektro. Dobra, co tu mamy? Tani wyś... Znowu hajs. Teraz mi się wydaje, że nawet lepiej mi idzie. Bo mam Kez i Kezowski. Na Kezowskim gram tutaj z wami, a na Kezie normalnie sobie przechodzę grę. I pyk. Ja nie szanuję swojej <laughs> klawiatury, walę w nią jak popadnie.
Yo, here we are.
Nudne.
Your own personal space. You can lay out all your parts and gear here. There's also some tools in the back so you can custom tune your ride.
Powrót do miasta, tam. Jedziemy z tym koksem. Jak ja walę w ten Enter.
Hey, by the way, I forgot to mention that there's a lot of action in the city tonight.
Może przejadę już kilka tych wyścigów.
I've uploaded the race locations onto your map.
Oj, fuck.
Go out there and start making a name for yourself.
No nie. Czy wam się też tak wydaje? Bo i mi się wydaje, że na początku, zanim jeszcze dodamy, jak przed tuningiem jakimś, czyli jakimś usprawnieniem tych silnika, ECU i tego typu rzeczy, to tak jakby się silnik krztusi, dławi się przy zmianie biegów i to niezbyt dobrze jest. Bo wtedy tak traci obroty, że później na wyższym biegu się ledwo tego rozpędza tak wolno. To jest chyba te tory takie. No to są tory. Jak ja... Nie wiem, z tego co widziałem, to są trudne. Ja gram na hardzie? Chyba tak. Na easy na pewno nie, bo to na easy to za łatwe dla mnie byłoby. Niby był nudny let's play, a tak to coś się będzie działo przynajmniej. I planuję takie URL czy URL tego, albo dać speed boost, speeda, przyspieszycie, albo zrobić cięcie i ten. Ponieważ one są dość długie, z tego co kojarzę i I może was to przynudzać. Samego mnie to przynudza. Zapisano, może nie. Dobra, mamy coś?
Hey, nice race back there, but here's a little tip for you.
Położenie wyścigu, dobra, o.
I don't know how things worked in that cow town you came from, but just winning here ain't enough.
Że dzisiaj wieczorem w mieście są imprezy.
You build your reputation by destroying your opponents.
Środki słowe.
Margin of victory is as important as
Dobra, nadwozie. Dobra, później się poszuka tych sklepów. Gdzieś tu mamy jakiś wyścig blisko. To na samym początku chyba ze sponsorem i tego typu rzeczy mogę wam już powiedzieć. Znaczy ze sponsorem w grze.
Hey man, if you haven't already heard, I'm in the know when it comes to all the tuner gear coming and going in Vegas.
Wezmę na pewno sobie tego sponsora, który daje drifty, ponieważ drifty mi się najlepiej przechodzi w Need for Speedzie.
If the shop's got something prime and worth looking at, I'll hit you on your SMS and let you in on it.
NFS-ach najlepsze są drifty.
The stuff usually goes fast, so pay attention to your message alert.
I ja nie wiem, co to jeszcze mam powiedzieć.
Don't thank me just yet. I haven't figured out what you owe me in return.
Dlatego jednak kilka osób się na PW mnie pytało, czy nagram z Need for Speeda Rivals albo Need for Speeda Most Wanted'a 2012.
Call you later.
Jest prosta, banalna odpowiedź. Nie, nie nagram. Po pierwsze, wątpię, żeby mi komputer uciągnął, bo to też trochę żre. A po drugie, to już nie jest ten Need for Speed. To już nie jest ten Need for Speed. Najlepsze są Need for Speedy takie jak te, o, że jakąś fabułę. O fuck! Zagapiłem się. Że jakaś fabuła i coś tego stylu, a nie, że tam jeździsz, jesteś policją i tym. No dajesz, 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 Honda Civic. Nie zawiedź mnie. Holy fuck. A nie, dobrze, dobrze jadę. Myślałem, że tam na duczko. No, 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 dajesz. Dajesz, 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 dajesz. No, 205 dość uciągnie. Nie jest wolnym samochodem. Dobra, cieszę się, cieszę się, ale czego mi punktów repa nie dają? Zapisano. Dobra, no to następny wyścig, jedziemy z tym koksem. A, znowu coś. No, odcień szyb, dobra, później będę się martwił tym. Najpierw chcę chyba, ale zanim... Czekajcie, nie wiem. Teraz mam taki dylemat. Czy jeździć dalej, czy szukać sklepu, czy jechać do sklepu z narzędziami i kupić nitro. Dobra, jedziemy. No co się pchasz? Nissanie. Łofa! Jakim fuks? Jaki fuks?
Nie, no nie, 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 nie. Najgorzej to jest, jak uderzy się w jakiś samochód z naprzeciwka, że bo się chce zebrać nitra tu plus samochód z naprzeciwka i nie trafiłeś. Myznięcia. Myznięcia o mały włos. O, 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 zadoławi się. O nie, really. Musiałem tym skrótem pojechać. A nie, dobrze pojechałem. Bo jeszcze tu jest dalej. O tu. Po lewej stronie, co widzieliście, to tam zawsze wjeżdżałem w tą ścianę wjeżdżałem się, zatrzymywałem i już byłem, tak spowolniło mnie to, oni tak do przodu wypruli, że już nie miałem szans ich doścignąć. Dość szybko to, na samym początku dość szybko, a później to się zaczyna dziać tak wolniejsze, znaczy nie wolniejsze, ponieważ im szybszy samochód, tym może się wydać, że jest duży wyścig, a okaże się, że będzie krótki, bo masz szybki samochód. Ja bym na przykład tą Hondą przejechał wyścig z, nie wiem, wyścig po kilku już, nie wiem, jakby wam to powiedzieć. Na przykład jest 15% już gry przeszłem i taką Hondą bez żadnego tuningu to by się mi wydawało, że jest bardzo długi wyścig. Ja bym sobie pojechał na przykład Audi TT, tak dobrze już stuningowanym tak na podstawowe rzeczy, to by już było, że to by mi się wydawało, że chociaż że pisze, że jest długi z tego, że na przykład dużo kilometrów pisze, a okaże się, że szybciutki. Dobra, o rep dostałem. Ładuję, ładuję, ładuję i jedziemy. I znowu mam takie... Dobra, przejdziemy jeszcze te... Tutaj z tego co widzę to jest chyba wyścig. Tak, wyścig i drift i... Pojedziemy zanim montować sobie nitro i może jeszcze coś więcej. Może coś sobie, na pewno ECU sobie muszę kupić, ponieważ to daje tej Hondzie dużą moc, więc... Drugi, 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 drugi i pierwszy i jedziemy. Co widzę, to oni nitra nie używają, czyli dopóki ja nitra nie kupię, to oni też nitra nie będą mieli. To jest sklep. Ponieważ na Kezie to już miałem nitro. Holy fuck. Tu miałem już nitro i oni już na nitrze kosili mnie. Co tu robi flaga Słowacji?
I tutaj z tego, co jeszcze zauważyłem w Need for Speedzie, i widziałem, jest takie coś jak za czysty przejazd. Czysty przejazd zakrętu, nie wiem, no jakby. Żeby nic nie uderzymy tak jak teraz. Ale coś to za łatwo dla mnie, no już, znaczy teraz łatwo, a później będę żałował, że to powiedziałem, ponieważ będą bardziej wykokszeni. No już 4, no już są daleko. 4 sekundy jest, no 5, przepraszam, 5 sekund jest ode mnie oddalony gościu. I chlus teraz jakbym ja sobie tak wyobraził, że ja mam normalnie farta jakiegoś. Jakbym uderzył w ten samochód, to na pewno by z tych 5 sekund zrobiły się 2 sekundy albo 0 sekund. No naprawdę, tak rzuca. O, właśnie, było teraz, zadławił się silnik. Znaczy, ja się tak dużo na tym, tak się też nie znam, ale mój tego znajomy mi mówi, że on tak samo ma, że mu się tak silnik dławi i tak traci tą moc. Jak się zmieściłem, tak się zmieściłem. Ale naprawdę teraz się wydaje, że tak wolno to płynie, tak ten wolno jedzie ten samochód. Znaczy moment obrotowy ma wolny. Jeszcze mam nadzieję, że nie będę... Cały czas nie będę... Myślę, że nie będę miał problemów z soundtrackiem z Need for Speeda Undergrounda dwójki. Mam nadzieję, oby. No i znowu tutaj uderzyłem. No jakie to... Patrzcie, ostatni, czwarty jest 15 minut, 15 sekund od nas. To naprawdę takie... Chyba że mi się ustawienia zmieniła, w co wątpię. Ponieważ jakby się mi zmieniły, to ja bym grał na easy, to bym mógł się tego, to by mogły mi się ustawienia zmienić, bo ja nie wiem, dlaczego coś się nie zapisują ustawienia i co włączę sobie Need for Speeda, muszę ustawiać nitro, bo muszę je mieć je na Z, bo na Alt się nie da w lewo skręcić, jak się trzyma Alt i strzałkę w lewo. O kurdełko. Jak się nie nagrywa ty tak długo, no to już się traci język w mordzie. Słyszysz to? I nie zainstalowali już nowe wydechy, teraz czas na ciebie. No, naprawdę. Dobra, jedziemy. Co patrzę, to już mamy, nie wiem, 15 minut. Jeszcze przejadę tego drifta, podtuninguję ten Hondę. I o to chodziło mi właśnie z tymi kraksami.
O, jedź, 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 Hondo. Bo zbierasz się jak żółw. Normalnie ona się zbiera jak żółw, jak nie wiem co ona. I następne dodatkowe pieniądze. Marne, ale dobrze. 25 dolarów to nawet się przydaje. O, widzę następne 25 dolarów. Albo i 50, to zależy. <laughs> I drift. Odległość 184 tysiączne kilometra. Dobra, to sobie będziecie oglądać, nie wiem gdzie chcecie. Na pewno nie u mnie, bo mnie nudzą takie te właśnie takie fabuły, znaczy fabuły nie, ale to, że tam jest to w formacie, w postaci komiksu. O! Wysłowię się w końcu. O, na razie jestem drugi, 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 drugi drift. Super drift. Pewnie się spytacie, a nie wiem, no. Jeszcze co do tego, co do tego krainy tego, krainy hardkorów, to będzie drugi sezon. Znaczy drugi sezon jak tutaj na YouTubie, bo to jakby nagrywał wcześniej z tego, to by był już trzeci sezon. Tak? Trzeci sezon. Dobra, chcę zapisać, chcę zapisać, chcę zapisać. Nie, dziękuję, nie, odblokowała mi się nowa ta. Dostanę pewnie nowe samochody. A nie, nie dostanę. Dobra, jadę po ten. Tu jest jeszcze jeden drift, ale nie jadę go. Tylko jadę do garażu, do sklepu. Ulepszę ten samochód.
Hey, did you hear? The tunnel to Beacon Hill just got cleared. You should scope it out.
I będziemy kończyć.
Talk to you later.
Ładnie przywitałem się z garażem. Normalnie pocałowałem go bokiem. Pocałowałem bokiem samochód.
Welcome to Mega Lo-Fi.
Silnik, moc, biegi, zawieszenie, dwutlenek węgla.
This is the place to get all your nitrous is extra power stuffed into a tank, ready to explode when you need more speed.
Zestaw nos. Zestaw nos. Moc.
Upgrade the brains of your ride by swapping out the stock computer with a superchip.
A, mogę kupić już. O, patrzcie, ile przyspieszenie i max prędkość mi wzrasta.
The crooked letter L to the Y to B, double OG G to the Y, it's me.
Hey, swap out stock parts with aftermarket hardware.
A silnik ja wzmocnię, skrzynię biegów 800, zawieszenie 600.
Now, transmission is where you lose most of your power. Rear suspension and swipe through turns by upgrading your stock.
Dobra, no to już chyba tyle. Zobaczymy, jak jeździ ten samochodzik. Uuu. No to teraz to już naprawdę, teraz już się nawet, znaczy ja z tego, co odczuwam teraz, to mi się wydaje, że szybciej jedzie. I to o wiele szybciej. Dobra. Uff. No really, myślałem, że go tylko myznę. Kurdełkę. Kurdełkę w belkę, naprawdę. Takie to niesprawiedliwe. Ach, dobra. Ja i moje lamienie w Need for Speeda. O, hajsik. Marne 50 dolców. Dobra, wejście, wyjście, wejście.
Welcome to the delivery room.
Co tu dali? Mamy jakiś nowy samochód?
Aluminum and steel isn't crafted any better than this.
Nie. No to ja się będę z wami żegnał.
Select a sweet to craft.
Narazka, cześć. Lajkujcie, oceniajcie, polecajcie, jeżeli się wam podoba. Piszcie, co sądzicie o nowych Need for Speedach. No to na razie, cześć, bye.